Czyżbyście naprawdę browary im dawali?
Tak jest.
Pani wójt, taka impreza zostaje do poniedziałku. Patrzcie, co za nagrody!
Zapraszam bardzo serdecznie. Chciałabym serdecznie podziękować wszystkim, którzy brali udział w konkursach i bardzo dziękuję również moim wszystkim pracownikom, którzy przygotowywali całe te konkursy, prowadzili, prowadzącym konkursy i szczególnie wszystkim, wszystkim bardzo dziękuję za, za zaangażowanie podczas całych tych Jackali. Bardzo dziękuję i życzę miłej zabawy z, w słuchaniu wspaniałych zespołów.
Dziękuję pani wójt. Joanna Szymańska, wójt gminy Mlodzieszyn. Dziękuję uprzejmie pani wójt.
Moi kochani, stało się. Przed wami i tylko dla was. Właśnie teraz, w tym momencie. Jedyni i niepowtarzalni. Tak jak zawsze i wszędzie, tak i teraz, tutaj, w Młodzieszynie. Przywitajcie ich gromkimi brawami! Ha, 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 ha. Chyba sobie żarty robicie. Przywitajcie ich gromkimi brawami! Przed wami tylko dla was, number one i numero uno. Jedyni i niepowtarzalni. Jeszcze raz, specjalnie dla was, grupa D-Bomb! I wszyscy klaszczą! I wszyscy klaszczą!
Dobrze.
I na głowie zielony kapelusz, który w pamięci mam.
Jazda!
Zielony kapelusz, na, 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 na. Zielony kapelusz, bara, bara, bara. Zielony kapelusz, na, ja, na, na, na. Zielony kapelusz i Barbara, hop, hop, hop. I Barbara, hop, hop, hop. I Barbara, hop, hop, hop. I Barbara.
Tak się bawi, tak się bawi. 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 Tak się bawi, tak się bawi.
I tak się bawi, tak się bawi. I tak się bawi, tak się bawi.
I po raz ostatni wszystkie ręce w górę.
Dobry wieczór! Pięknie witamy, pięknie dziękujemy za zaproszenie. Nie będziemy zbyt dużo mówić, będziemy natomiast zbyt dużo prawdopodobnie grać, ale to już zależy od was wszystko.
Nowe życie na śniadanie, pozwól, że cię nim nakarmię. Szczęściem nie bój się, Nakruszyć, wypełnimy nim poduszki.